Poznaj odkurzacz piorący Thomas VestfaliaXT i jego zaskakujące możliwości. Dzięki umieszczonemu w jego wnętrzu solidnemu silnikowi łatwo pozbędziesz się zanieczyszczeń, a wbudowany filtr wodny skutecznie oczyści i nawilży powietrze w Twoim domu. Urządzenie zostało wyposażone w potężny silnik o mocy 1700 W, który pomoże Ci skutecznie usunąć wszelkie zanieczyszczenia i to nawet z najbardziej wymagających powierzchni. Posiadasz dywan, który wręcz przyciąga brud? Odkurzacz piorący Thomas VestfaliaXT sprawi, że stanie się on tak samo czysty jak w dniu zakupu. A to wszystko dzięki technologii łączącej dwa odrębne obiegi powietrza. Skorzystaj z możliwości, jakie daje Ci funkcjonalny filtr wodny. To idealne rozwiązanie dla osób, które cierpią na alergię i w związku z tym wymagają czystości na najwyższym poziomie. Zastosowany tu system filtracji sprawi, że powietrze w Twoim domu będzie znacznie czystsze i lepiej nawilżone. Pożegnaj się z ciągłymi dolegliwościami towarzyszącymi codziennym porządkom i postaw na krystaliczną czystość i świeżość. Dzięki funkcji odkurzania tapicerki raz na zawsze usuniesz problematyczne zanieczyszczenia z Twoich ulubionych mebli. Wykorzystaj możliwości, jakie daje Ci komplet akcesoriów do usuwania zanieczyszczeń z najbardziej wymagających powierzchni i ciesz się niesamowitą czystością w Twoim domu. A jeśli jesteś posiadaczem samochodu, to dzięki odkurzaczowi ThomasVestfaliaXT z łatwością pozbędziesz się zanieczyszczeń znajdujących się nawet w najbardziej niedostępnych przestrzeniach kabiny. Dzięki funkcji prania możesz raz na zawsze usunąć z powierzchni dywanów nawet najbardziej wymagające zanieczyszczenia. W zestawie z odkurzaczem ThomasVestfaliaXT otrzymasz niezwykle skuteczny płyn piorący Protex, za pomocą którego Twój dywan będzie wyglądał jak nowy. Funkcja prania tapicerki sprawi, że z łatwością pozbędziesz się z niej wszystkich zanieczyszczeń. Wykorzystaj możliwości, jakie daje Ci legendarny płyn Protex i ciesz się czystym i odświeżonym wyglądem Twoich ulubionych mebli tapicerowanych. Dzięki systemowi aplikacji płynu wszystkie zanieczyszczenia zostaną szybko i skutecznie usunięte. Funkcjonalny i niezawodny odkurzacz piorący ThomasVestfaliaXT to urządzenie stworzone z myślą o tych użytkownikach, którzy cenią sobie niezawodność i skuteczność czyszczenia. Odtąd będziesz mógł cieszyć się idealnie oczyszczonymi dywanami i tapicerowanymi powierzchniami, a także czystym i dobrze nawilżonym powietrzem.